Cześć, z tej strony Zi0MIX, a wy widzicie właśnie kolejne ciekawostki. E, przez długi czas ich nie było. Przyczyny macie podane w tym filmiku, do którego odnośnik właśnie znajduje się na waszych ekranach. E, także zapraszam do obejrzenia, będziecie, e, będziecie bardziej mądrzejsi, jeśli chodzi o temat. E, no i co? I zapraszam was na ciekawostki z Five. Five jest jedyną mapą, na której możemy grać politykami. Co daje dosyć dobre podłoże dla kogoś, kto nie lubi tego zawodu, bo może za każdym razem ginąć na pierwszej fali. Takich agentów już spotykałem w grze online. Five jest jedyną mapą, na której możemy samodzielnie niszczyć bariery. Możemy co prawda zniszczyć je tylko za pierwszym razem, kiedy są w postaci szkła. Następnym razem zostaną one już zabite deskami, których nie możemy zniszczyć samemu. Five jest pierwszą mapą, na której mamy możliwość zbudowania przedmiotu. W tym przypadku nie jest to zbyt skomplikowana sprawa, ponieważ jest to tylko dołożenie części do pułapki, ale w ten sposób to się zaczęło. Five jest pierwszą mapą, na której możemy zobaczyć filmowe intro. Nie będę was tu teraz zanudzał całym, ale możemy kawałek zobaczyć.
Oh my God! It appears the Pentagon has been breached.
Zombies. Gentlemen, at times like these, our capacity to retaliate must be and has to be massive to deter all forms of aggression. Gentlemen, lock and load.
Five jest pierwszą mapą, na której podczas specjalnej rundy nie ma Hellhoundsów, a jest nowy przeciwnik. W tym przypadku Pentagon Thief. Five jest jedyną mapą, na której nie mamy możliwości zobaczyć światła dziennego. Nie ma ani jednego okna, ani jednego otworu, przez który możemy zobaczyć niebo. Five jako pierwsze posiada swojego ekskluzywnego perka, jakiego nie znajdziemy na żadnej innej mapie zombie. Jest to Bonfire Sale, który zmniejsza koszt Packa-Puncha na tysiąc punktów. Możemy go otrzymać od zabitego Pentagon Thiefa, który nie zdąży zabrać nam broni. Pierwotnie Treyarch planowało wprowadzić na tą mapę Wunderwaffe D G dwa, o czym świadczą dźwięki postaci podnoszącej tą broń z Mystery Boxa. Koniec końców dostaliśmy Winter Owla. Czy była to zmiana na lepsze czy na gorsze, to już pozostawię wam. Akcja na Five dzieje się w tym samym czasie co akcja na Ascension. Świadczy o tym fakt, że przez czerwone telefony możemy porozumiewać się z oryginalnymi bohaterami walczącymi z zombiakami właśnie w tamtym miejscu. Jeśli graliście na tej mapie, pewnie wiele razy byliście w Panic Roomie, ale czy zauważyliście, że wisi tam portret Edwarda Richtofena? W jednym z laboratoriów na dole znajduje się unieruchomiona świnia. Legenda głosi, że ktoś pozostawił ją żywą, przechodząc koło niej. Ostatnią ciekawostkę sponsoruje Amstel. Jest to fakt, że w laboratorium w tym samym, w którym możemy zakupić Bowie Knife'a, leżą bronie Ray Gun, Thunder Gun, Winter Owl oraz Death Machine. Niestety nie możemy ich podnieść, a szkoda, bo Thunder Gun by się niewątpliwie przydał. To tyle na dziś, mam nadzieję, że się wam spodobało. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz, zostawcie też suba. E, I co? I całkiem niedługo lecimy już z Ascension. Jeśli macie jakieś dodatkowe pomysły na to, jakie ciekawostki mogę robić poza jeszcze mapami z koda, e, piszcie w komentarzach, na pewno to rozważę. I tyle, trzymajcie się, hej! W jednym z laboratoriów na dole... Na dole, debilu.